W Bytowie rusza akcja Szlachetna Paczka. Proszę powiedzieć, na czym polega ta akcja?
Szlachetna Paczka jest to ogólnopolski projekt Stowarzyszenia Wiosna, który po raz 13 organizowany jest w kraju, a po raz pierwszy w Bytowie. Projekt skupia się na pomocy rodzinom potrzebującym z naszego rejonu. Tworzą go trzy filary. To jest wolontariusze, darczyńcy oraz potrzebujące rodziny. Wolontariusze odwiedzają rodziny, by poznać, czy rodzina może zakwalifikować się do projektu, by udzielić jej pomocy nie tylko materialnej, ale też duchowej. Następnie, kiedy rodzina już przejdzie etap kwalifikacji, wolontariusz poznaje jej potrzeby i dokładne, indywidualne potrzeby każdego członka rodziny. Potem wpisuje tę rodzinę do systemu. Z systemu rodzina może wybrać darczyńca ze strony www.szlachetnapaczka.pl.
Nazywam się Anna Wiczkowska. Do Szlachetnej Paczki wstąpiłam, ponieważ opowiedziała mi o tym moja koleżanka. Na początku nie byłam przekonana. Bałam się, że nie dam rady, ale w pewnym momencie stwierdziłam, że warto pomagać, że chcę pomóc komuś i chcę zobaczyć uśmiech na twarzach ludzi, bo uważam, że każdy z nas powinien dać promyk nadziei komu tylko może. Wartość człowieka mierzy się również po tym, że komuś pomaga.
Z internetowego systemu, to znaczy ze strony szlachetnapaczka.pl, rodzina może wybrać darczyńca, który poznaje jej historię, jej potrzeby i powody, dla których znalazła się w trudnej sytuacji materialnej. Dzięki temu może przygotować zindywidualizowaną paczkę, czyli paczkę, która zaspokaja potrzeby absolutnie każdego członka rodziny. Może też dzięki temu spełnić jej marzenia, zmienić jej postawę życiową i dać impuls do zmiany. Przede wszystkim dać impuls do zmiany. Następnie monitoruje to, jak jego paczka zmienia życie drugiego człowieka.
Nazywam się Monika Gostomczyk. O projekcie Szlachetna Paczka dowiedziałam się od nauczycielki z Liceum Ogólnokształcącego w Bytowie. Wzięłam udział w Szlachetnej Paczce, ponieważ uważam, że to jest wspaniały projekt i że więcej przyjemności sprawia nam dawanie niż otrzymywanie.
27 września do Bytowa przyjedzie rejon Szlachetnej Paczki z Kościerzyny, aby przywitać nowych wolontariuszy, którzy chcą współtworzyć projekt Szlachetna Paczka, żeby zmieniać świat na lepsze.
Nazywam się Paulina Ziegier. O Szlachetnej Paczce dowiedziałam się od koleżanki w zeszłym roku. Już wtedy uznałam, że to jest fajny pomysł i warto byłoby coś takiego wprowadzić do Bytowa.
Najbardziej spodobało mi się wtedy to, że kiedy opowiadała mi o tym, kiedy pierwszy raz odwiedziła rodzinę, a ich takim marzeniem jakby od świętego Mikołaja było to, żeby dostać zwykłego kurczaka, którego można przygotować w niedzielę na obiad, czy czerwone korale, które kiedyś zobaczyła ta pani gdzieś w sklepie. Dlatego warto pomagać, żeby dać to szczęście innym.